Sutra Kwiatu Lotosu Cudownego Prawa. Przełożył Bunno Kato. Przejrzeli je Suthil, Wilhelm Schiffer, Yoshiro Tamura. Rozdział 20. Bodhisattva nigdy nie gardzący. Wówczas Budda zwrócił się do bodhisattwy Mahasattwy, zdobywcy wielkiej mocy Mahasthamaprapta. Powinieneś wiedzieć, że jeśli bikszu, wikszunie, upasakowie i upasiki zachowują tę sutrę kwiatu prawa i jeśli ktoś przeklina, lży i oczernia ich, spotka go tak wielka kara, jak określiłem to przedtem. Lecz co do tych, którzy osiągają zasługi, takie jak te określone poprzednio, to ich oczy, uszy, nosy, języki, ciała i myśli będą czyste i nieskazitelne. Zdobywco wielkiej mocy. W minionym okresie dawnych czasów niezliczone bezgraniczne, niepojęte asamkieje kalp temu był Budda zwany Tathagata, król wspaniałego głosu, Bhishmagarjito Svararaja, czcigodny, posiadający pełną mądrość, doskonale oświecony w postępowaniu, ten, który całkowicie doszedł, rozumiejący świat, niezrównany przywódca, panujący, nauczyciel bogów i ludzi, czczony przez świat, którego kalpa była zwana wolną od upadku Vinirbaga, a jego obszar całkowicie doskonałym Mahasambhava. Ten Budda, król wspaniałego głosu, nauczał w tym świecie bogów, ludzi i asury. Tych, którzy dążyli do tego, aby stać się śrawakami, nauczał zgodnie z prawem czterech szlachetnych prawd, tak aby mogli uciec przed narodzinami, starością, chorobą i śmiercią i aby ostatecznie doprowadzić ich do nirwany. Tych, którzy dążyli do tego, aby stać się pratyekabuddami, nauczał zgodnie z prawem 12 przyczyn. Bodhisattwów nauczał przy pomocy doskonałego oświecenia zgodnie z 6 paramitami, aby mogli osiągnąć mądrość Buddy. Zdobywco wielkiej mocy. Czas życia tego Buddy, króla wspaniałego głosu, wynosił 40 miriad koti najut kalp, tak wiele jak piasków Gangesu. Liczba kalp, podczas których słuszne prawo trwało na świecie, równała się ilości atomów na Jambudwipie, a ilość kalp, podczas których trwało naśladowane prawo, równała się ilości atomów na czterech kontynentach. Wyświadczywszy wszystkim istotom wielkie dobrodziejstwa, wygasł. Gdy słuszne prawo i naśladowane prawo całkowicie zanikły, w tym obszarze ponownie pojawił się Budda. Zwany był również Tathagata, król wspaniałego głosu, czcigodny, posiadający pełną mądrość, doskonale oświecony w postępowaniu, ten, który całkowicie doszedł, rozumiejący świat, niezrównany przywódca, panujący, nauczyciel bogów i ludzi, Budda, czczony przez świat. W ten sposób po kolei było 20 tysięcy koti Buddów, którzy wszyscy mieli ten sam tytuł. Po wygaśnięciu pierwszego Tathagaty, króla wspaniałego głosu, i gdy skończyło się słuszne prawo, w okresie naśladowania prawa bikszu krańcowej arogancji uzyskali przeważającą siłę. W tym okresie żył bodhisattva bikszu nazywany nigdy nie gardzący, zdobywco wielkiej mocy. Z jakiego powodu był on zwany nigdy nie gardzącym?
Ponieważ ten bhikszu odnosił się z szacunkiem i wychwalał każdego, kogo zobaczył, bhikszu, bhikszunię, upasakę, upasikę, mówiąc tak: mam dla was głęboką cześć, nie śmiem was lekceważyć ani gardzić wami. Dlaczego? Ponieważ wszyscy podążacie drogą bodhisattwy i staniecie się buddami. Ten mnich nie poświęcał się czytaniu i recytowaniu sutr, lecz jedynie wyrażaniu swego szacunku. Tak więc, gdy z daleka ujrzał członków czterech grup, specjalnie szedł do nich i wyrażał im swój szacunek, wychwalał ich, mówiąc: nie śmiem was lekceważyć, gdyż wszyscy staniecie się buddami. Wśród czterech grup byli tacy, którzy poirytowani i rozgniewani z zamąconymi umysłami obrzucali go obelgami i przekleństwami, mówiąc: skąd przybył ten mnich ignorant, który ośmiela się mówić, nie lekceważę was i który przepowiada nam, że staniemy się buddami? Nie potrzebujemy takiej fałszywej przepowiedni. W ten sposób przeżył wiele lat, bezustannie lżony, lecz nigdy nie poirytowany, ani nie rozgniewany, zawsze mówiąc, staniecie się buddami. Za każdym razem, gdy mówił w ten sposób, ludzie bili go pałkami, kijami, obrzucali skorupami lub kamieniami, ale zawsze, uciekając na pewną odległość, wciąż krzyczał głośno, nie śmiem was lekceważyć. Wszyscy staniecie się buddami. A ponieważ zawsze mówił w ten sposób, wyniośli bhikszu, bhikszunie, upasakowie i upasiki nazywali go nigdy nie gardzący. Gdy życie tego bhikszu zbliżało się do końca, usłyszał z nieba i był w stanie całkowicie przyjąć i zachować 20 000 miriad koti wierszy Sutry Kwiatu Prawa, którą wcześniej wygłosił Budda, król wspaniałego głosu. Wtedy uzyskał wyżej opisaną nieskazitelność i czystość organu oka i organów ucha, nosa, języka, ciała i myśli. Uzyskawszy czystość tych sześciu organów, przedłużył później swoje życie o 200 miriad koti najut lat i wszędzie głosił ludziom sutrę Kwiatu Prawa. Wtedy cztery zarozumiałe zgromadzenia bhikszu, bhikszuń, upasaków i upasik, którzy lekceważyli i gardzili tym człowiekiem i nadali mu ten przydomek nigdy nie gardzący, gdy ujrzały, że on posiada wielkie transcendentalne moce, moc elokwentnej mowy i moc doskonałej medytacji, i gdy usłyszały, jak naucza, wszyscy uwierzyli i podążyli za nim. Ponadto ten bodhisattva poprowadził tysiące miriad koti istot do doskonałego oświecenia. Gdy skończył się czas jego życia, spotkał 2000 koti buddów, którzy wszyscy nosili tytuł Światło Słońca i Księżyca i zgodnie z ich prawem przekazywał tę sutrę Kwiatu Prawa. Dzięki temu ponownie spotkał 2000 koti buddów, którzy wszyscy nosili ten sam tytuł Król Światła Obłoków. Ponieważ zgodnie z prawem tych buddów przyjął, zachował, czytał, recytował i głosił tę sutrę wszystkim czterem grupom, uzyskał nieskazitelność i czystość zwykłego oka i organów ucha, nosa, języka, ciała i myśli i pośród czterech grup nieustraszenie głosił prawo.
Zdobywco wielkiej mocy. Ten bodhisattva Mahasattva, nigdy nie gardzący, składał hołd tak niezliczonym Buddom jak ci, czcząc, wielbiąc i wychwalając ich, i dzięki pielęgnowaniu korzeni dobra ponownie spotkał tysiące miriad koti Buddów i również zgodnie z prawem tych Buddów głosił tę sutrę. Gdy gromadzenie zasług zostało wypełnione, stał się Buddą. Zdobywco wielkiej mocy. Jakie jest twoje zdanie? Czyż mogłoby tak być, że ten bodhisattva nigdy nie gardzący był wtedy kimś innym? Zdobywco wielkiej mocy. W tym czasie cztery grupy bhikszu, bhikszuń, upasaków i upasik pełnych złości obrzucały mnie przekleństwami i gardziły mną, dlatego też przez 200 kalp nigdy nie spotkali oni Buddy, nigdy nie usłyszeli prawa, nigdy nie zobaczyli sanghi i przez 1000 kalp przechodzili wielkie cierpienie w piekle Awici. Gdy ich grzech wyczerpał się, ponownie spotkali bodhisattwę nigdy nie gardzącego, który nauczał ich i prowadził do doskonałego oświecenia. Zdobywco wielkiej mocy, jakie jest twoje zdanie? Tamte cztery grupy, które wówczas bezustannie lekceważyły tego bodhisattwę, czy naprawdę mogły być innymi ludźmi? One są teraz w tym zgromadzeniu. 500 bodhisattwów Bhadrapali i inni, 500 bhikszuń Lwiego Księżyca, Simhakandra i inne, 500 upasaków rozmyślającego o Buddzie, Sugata Cetana i innych, z których żaden nigdy nie cofnął się od doskonałego oświecenia. Wiedz, zdobywco wielkiej mocy. Ta sutra kwiatu prawa obdarza wielkimi dobrodziejstwami wszystkich bodhisattwów, mahasattwów i umożliwia im osiągnięcie doskonałego oświecenia. Dlatego też wszyscy bodhisattwowie, mahasattwowie po wygaśnięciu Tathagaty powinni przyjmować i zachować, czytać i recytować, objaśniać i kopiować tę sutrę. Wówczas czczony przez świat, pragnąc ponownie obwieścić tę naukę, powiedział tak wierszem. W przeszłości był Budda zwany królem wspaniałego głosu, o bezgranicznej boskiej mądrości, przewodnik wszystkich stworzeń. Bogowie, ludzie, smoki, duchy, wszyscy składali mu hołd. Gdy zbliżał się koniec prawa, żył bodhisattva, którego zwano nigdy nie gardzącym. W tym czasie cztery grupy poświęcały się materialnym sprawom. Bodhisattva, nigdy nie gardzący, zbliżając się do nich, mówił tak: nie mogę wami gardzić. Podążacie drogą i wszyscy staniecie się Buddami. Oni słysząc to gardzili nim i obrzucali go obelgami. Bodhisattva nigdy nie gardzący znosił to cierpliwie. Gdy odpokutował swoje grzechy i zbliżał się jego koniec, usłyszał tę sutrę i jego organy zostały oczyszczone. Swoją transcendentną mocą przedłużył czas swego życia i ponadto wszystkim ludziom szeroko głosił tę sutrę. Te grupy dawniej oddane sprawom materialnym otrzymały od tego bodhisattwy pouczenia i spełnienie i zostały nakłonione do trwania na drodze Buddy. Nigdy nie gardzący, gdy skończyło się jego życie, spotkał niezliczonych Buddów i dzięki głoszeniu tej sutry uzyskał niepojętą szczęśliwość. Stopniowo gromadząc zasługi, szybko osiągnął drogę Buddy.
Ja naprawdę jestem nigdy nie gardzącym z tamtego czasu. Cztery grupy z tamtego czasu, przywiązane do ziemskich spraw, które słyszały, jak nigdy nie gardzący mówił, staniecie się Buddami, i które z tego powodu spotkały niezliczonych Buddów, są bodhisattvami z tego zgromadzenia, zastępem 500, jak również czterema grupami czystych wyznawców, mężczyzn i kobiet, które teraz są przede mną, słuchając prawa. W swoich poprzednich żywotach usilnie nakłaniałem tych ludzi, by słuchali i przyjęli tę sutrę, niezrównane prawo, i objawiłem jej i nauczałem go ludzi, tak by mogli trwać w nirwanie. Wiek za wiekiem przyjmowałem i zachowywałem tę tak cudowną sutrę. W czasie miriad koti i koti kalp o niepojętym czasie trwania niewiele razy słyszałem tę sutrę kwiatu prawa. W czasie miriad koti kalp o niepojętym czasie trwania Buddowie, czczeni przez świat, rzadko kiedy głoszą tę sutrę. Zatem niech wyznawcy tego Buddy, po jego wygaśnięciu, usłyszawszy taką sutrę jak ta, nie żywią wątpliwości czy zakłopotania, lecz niech całym sercem rozpowszechniają wszędzie tę sutrę i wiek za wiekiem spotykając Buddów, szybko osiągną drogę Buddy.